Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I dzisiaj sobie zagramy w Tomb Raider. Witam wszystkich bardzo serdecznie po kolejnej sporej przerwie od tej wspaniałej gry. Teraz na starcie, zanim zacząłem nagrywać, jeszcze sprawdziłem, czy moje przypuszczenia co do dalszego przejścia niesamowitej, niesamowitej produkcji się sprawdzałem i miałem rację, faktycznie. Jedną z tych magicznych skrzynek TNT da się przesunąć. Moje przypuszczenia znowu okazały się słuszne. Myślę, że teraz to już pestka rozwiązać tą zagadkę, bo skoro wiemy, że tą skrzynkę możemy przesunąć, no to co to teraz za problem? Przesuniemy ją do tego właśnie punktu, gdzie nasza kochana Lara nie potrafiła doskoczyć, co zapewni nam pewnego rodzaju przejście dalej. Jak zawsze bez problemu rozwiązujemy kolejne to zdawałoby się coraz trudniejsze zagadki, ale jednak nadal wykazujące się dosyć pewnego rodzaju prostotą, bo zagadki nie są jakoś szczególnie wymagające. No dobra, nasza Lara pcha pcha, już nie mogę się doczekać, co może być za rogiem, gdyż może nas czekać coś naprawdę emocjonującego, zwłaszcza że jesteśmy już coraz bliżej końcówki. Jednak nadal musimy wziąć pod uwagę, że mimo że coraz bliżej końcówki, to nadal przechodzimy pierwszy poziom. Dosyć długo już nam to, że tak powiem, zeszło na ten poziom. A jak wiemy, na końcu jest chyba kilka poziomów. Ja chyba nawet kiedyś sprawdzałem, ile poziomów jest mi zostało. No ale to już było dawno temu, jeszcze przed moimi wyjazdami, więc w sumie nie mogę mieć pewności, czy faktycznie aby na pewno tyle. Dobra, co nie? Ja to jeszcze troszkę tutaj dosunę. Coś mi się wydaje, że stąd już moglibyśmy nawet na to wskoczyć, wiecie? Nie wiem, tak wskoczę sobie na to, zobaczę. No ale nawet teoretycznie mógłbym chyba doskoczyć tam. I nawet nie jestem pewien, czy to nie byłoby coś w rodzaju jakiegoś takiego tajnego przejścia. Ja się zapiszę teraz. Jestem na save'ie, jestem na save'ie. To sobie trzaśniemy save. I ja spróbuję tam doskoczyć, wiecie? Może akurat to coś mi da. Zobaczmy. <laughs> Niestety, to czy skrzynka, jednak mimo że skrzynka ładnie się ustawiła, tamta przepaść jest i tak stanowczo za daleko, dlatego doskoczymy tu. No dobra, no i idziemy dalej. Zobaczymy, czy tu zaraz na nas jakieś kule spadną. Znaczy takie moje przypuszczenie pierwsze jest, jak widzę tego rodzaju przejście, to zaraz sobie wyobrażam jakieś spadające kule z góry, które chcą mnie zgnieść. Zobaczmy, co my tu mamy. Dziurę z lawą, jak mnie mam? Chyba owszem, to jest dziura z lawą. I w tym momencie...
To tak, prawdopodobnie jak skoczymy w boczek, to nic nam się nie stanie, znaczy tak mi się wydaje, chociaż... O właśnie, o tym mówiłem, że nic mi się nie stanie. Zapiszemy teraz znowu na ten sam save. Nic nam się nie dzieje, dlatego że to jest zbyt słabo pochylone. O, a to ci surprisik. Jednak jak wspominałem już o tych kulach, to okazało się, że to nawet po części miałem rację, bo faktycznie były jakieś kule. Dobra, wskakujemy teraz tutaj. Tym razem nie widzę żadnej kuli. Mam nadzieję, że ta kula nic czego mi nie zablokowała, ale raczej nie. Oczywiście się jeszcze raz popatrzę w górę, czy przypadkiem tu nie ma żadnego tajnego przejścia lub coś podobnego. No, jak widzę, nie i dochodzimy do... O, patrzcie, gdzie jesteśmy! Jesteśmy w pomieszczeniu, w którym byliśmy. Ja cię kręcę. Po wielu, wielu godzinach przechodzenia wróciliśmy do punktu wyjścia. Zobaczymy, co teraz otworzy nam ta magiczna dźwignia. Weźmiemy oczywiście amunicję do Magnuma. No i już nie tracąc czasu, przyłączymy tą niesamowitą dźwignię. Zobaczmy, co się stanie. To zabrzmiało bardzo groźnie. Czy zaraz, czy coś za... Nie wiem, właśnie teraz też takie zastanowienie wpadam, czy może to jest na przykład czasówka, bo wiecie, zawsze istnieje takie prawdopodobieństwo, a w takim wypadku warto byłoby tu zapisać. Jednak wydaje mi się, że w tym przypadku chyba... Ło, Laro, troszkę przesadziłaś. Troszkę złe, no źle no zły skok. Źle Lara to skoczyła, zastanawiam się w sumie, czy tu może dobrze skoczyć, ale spróbujmy jeszcze w ten sposób. No to też się nie udało. Właśnie, bo to jest pytanie, czy ja mogę tam w jakiś elegancki sposób doskoczyć? No chyba się powinno dać jakiś elegancko tak doskoczyć tam. Wydaje mi się, że nie powinno być z tym problemu, zwłaszcza, że to się nie wydaje na jakąś dużą, jakoś mega dużą przepaść. Jednak ja tu widzę, że tu na górze jest nasza Lara, jak próbuje doskoczyć, to chyba tu się odbija od sufitu. No i ma z tym niebywały problem. No właśnie, o tym mówię. Już leciała na śmierć. Dobra, jeszcze się może rozejrzyjmy, bo może się okaże, że tu jest jakieś takie bardziej eleganckie zejście. Tylko w sumie nie pamiętam, czy tam potem dało się wejść. No, aż się prosi, no bo prawdopodobnie to, co się otworzyło, to jest właśnie gdzieś tam. No i aż się prosi, żeby tam doskoczyć. No aż po prostu nie chce się mi wierzyć, że... O, no i się udało, no i elegancko. Mam nadzieję, że teraz mnie nic tu nie zabije. Wejdźmy może tu. Tu było to zawalone przejście. Czyli tu się nic nie zmieniło. Czy coś mogło się zmienić tutaj? Zadajemy sobie takie pytanie, bo z jednej strony ja nie chcę wracać, bo nie wiem, czy jest sens wracać tak naprawdę, dlatego się zapisałem.
Tylko, ale właśnie zastanawiam się cały czas fakt, co tak właściwie się zmieniło, co nie? Co ta dźwignia zmieniła? Czy w poprzedniej lokacji było coś, co mogło się jeszcze odblokować? No wydaje mi się, że w poprzedniej lokacji już wszystko odblokowałem. Dobra, to zrobimy tak. Ja się zapiszę. Znaczy, czy warto się zapisywać? Albo nie, nie będę się zapisywać. Wczytam się po prostu na razie. No, Albo, kurczę, albo dobra, zapiszę się, żeby się już nie męczyć z tym skokiem. Jakby się okazało, że tutaj mam iść, to nie będę się już potem męczyć z tym skokiem. Wczytam się tutaj elegancko. Wracamy tutaj. Wróćmy jeszcze do poprzedniej lokacji. A, już wiem, co mogło się zrobić. Dobra. Być może tam, pamiętacie te takie przejście, do którego nie mogłem doskoczyć? Z tymi skrzyniami TNT? Zakładam, że może tam się coś osunęło i przez to będziemy mogli się przedostać przez to. To jest jeszcze taka opcja. Czy za mną jest jakaś kula? Bo takie dziwne głosy słyszę. Słyszę, jakby się coś działo. Ale nie, tu jest tylko lawa, to mnie nie interesuje. Dobra. Czyli tak jak mówiłem, wracamy do poprzedniej lokacji. I zobaczymy, czy tu się coś zmieniło. No, jestem tego bardzo ciekaw, aczkolwiek no, nie mogę być pewien, więc pomalutku idziemy. Ale tak sobie myślę, że może... Aha! Okazało się, że dźwignia spowodowała... Co tu się działo? Nie wiem do końca, rozumiem, że dźwignia ta to był coś w rodzaju zapłonu, bo w magiczny sposób tamta dźwignia była podłączona z tą skrzynią, co spowodowało ogromny wybuch i ten wybuch spowodował, że otworzyło nam się przejście, a to są resztki skrzyni. Nie mam bladego pojęcia, czemu akurat do tej skrzyni podłączyli tamten magiczny przełącznik i w jaki sposób to zrobili ci magiczni czarodzieje, ale no nie będę w to wnikał jakoś bardziej szczegółowo. Po prostu zejdźmy, udajmy się dalej, co nie? Oczywiście, jako że udało nam się rozwiązać tą niesamowitą zagadkę, to się zapiszemy. Bo ja tu mogę, ja nie wiem, mam takie przeczucie, że tu może być zaraz jakaś walka, więc ja sobie wyciągnę już lepszą troszkę broń. Bo wygląda to pomieszczenie zaraz jakby miało mi tu wyskoczyć na mnie armia złowrogich ludzi, nie wiem czemu. O, coś tam lata chyba, tak mi się przynajmniej wydawało. O, proszę, no już coś we mnie strzela, he? O, proszę, ludzie.
You firing at me? You firing at me, huh? Ain't nobody else here.
Ej, czy on jeździ na desce?
You must be firing at me.
What the? O, ale mam życie mi zleciało. Bierzemy grubą apteczkę. Ej, czemu on napieprza na desce? Ludzie, ci naprawdę to twórcy mieli, pomysłowi ludzie są, wychodzi na to.
No dobra, nie żyje. Załatwiliśmy go w całkiem... Chyba nie żyje, no chyba już nie wstanie, co nie? Synu. No cóż, całkiem ciekawy przeciwnik. Trzeba przyznać. Dobra, weźmy to, co z niego tam zostało. Co on takiego zgubił? Uzi zgubił! Jeszcze ani razu nie strzelałem w tej grze z Uzików. Chyba to najwyższy czas. Znaczy w ogóle nie miałem tej broni, nie jestem pewien, czy dało ją się wcześniej zdobyć, czy może to jest pierwszy raz, kiedy mamy taką możliwość. Po zwycięskiej walce zapiszemy. No dobra, no to moje przeczucie okazało się słuszne. Faktycznie było tu troszkę walki. Zobaczę, co tu jest na dole. Lawa, co nie? Ja jestem ciekaw, kto... Fajne konstrukcje takie z lawą, co nie? Widać, że tutaj architekci się bardzo nudzili. Więc stworzyli sobie, robili ładne przejścia i zostawili specjalnie takie cztery otwory, żeby było efektownie z lawą, żeby to fajnie wyglądało, żeby można było wrzucać tam ludzi i tak dalej. Ewentualnie, żeby nasza kochana Lara tam wpadła. No dobra, lecimy dalej. Na początku może obejdźmy całą tą platformę wokół, żeby się upewnić, że na pewno niczego nie ma. O proszę, widzicie, to się jednak opłaca, bo patrzcie, co się dzieje. Chodzę wokół i znajduję coraz to ciekawsze rzeczy, czyli widać troszkę exploringu teraz czas. Exploring nigdy jeszcze nikomu nie zaszkodził, a ważne jednak sprawdzić tutaj każdą dziurę, żeby być pewnym, że na pewno niczego się nie pominęło. Bo no nie chciałbym niczego, znaczy wiadomo, że nie odkryję każdego sekretu, bo sekret może być na tej zasadzie, że na przykład trzeba się gdzieś tutaj opuścić i wtedy jest jakieś tam przejście, co nie? Typu, no może istnieje taka możliwość, ale musiałbym się wtedy rozglądać, znaczy oglądać każdą dziurę dokładnie. Na przykład tak samo tutaj mogłoby być gdzieś jakieś przejście albo coś w ten deseń. Ale cóż, całkiem niezładna metropolia walki, że tak to ładnie nazwę, arena bardziej ładniej brzmi. Nie wiem, czyżby twórcy zakładali, że my będziemy biegać po całej tej platformie, żeby pokonać tego bardzo jakże wymagającego bossa. Tu widzę jeszcze jakieś wejście na górę, co nie? Dobrze widzę. Nie wiem, czy to cokolwiek mi da, ale jeszcze wiecie co, jeszcze tam skoczę zobaczyć, czy tutaj przypadkiem na górze niczego nie zostało wiłem. I jak się okazuje, nic podobnego, niczego tu nie ma. No dobra. No i wydaje mi się, że w tym oto optymistycznym akcencie zwiedziliśmy całe te pomieszczenie. Znowu się zapiszę, dlatego że w przypadku śmierci nie chciałoby mi się jeszcze raz biegać po tym wszystkim i zbierać tejże potrzebną amunicję, więc się zapiszemy. Myślałem już, że będzie jakieś rozwidlenie dróg, że niby nieliniowość albo na przykład trudniejsza, łatwiejsza.
Tak, ten korytarz sugeruje mi, że nie wiem, nawet nie tyle korytarz, co te ładnie wyglądające kule sugerują mi, że tutaj będzie troszkę ładnego... O! Dobra, wejdźmy znowu sobie na te miejsce, bo tu już na nas nic nie wpadnie, co nie? Jedną kulę... O! Ho, ho, ho! Niespodzianka! Dobra, tej kuli ostatniej nie przewidziałem, znaczy w ogóle nie byłem na to przygotowany. Dobra, świetnie zrobiłem, że się zapisałem. Jestem geniuszem. Dobra, to teraz już jesteśmy bardziej przygotowani na to, że będą na nas lecieć odlotowe kule, więc... Czemu środ... O, fuck. Ło! Było blisko? To jeszcze będzie jedna. Tak? Ło! Ale ładnie żeśmy uniknęli. Tu nie będzie już kolejnej, co nie? Nie, wydaje się, że jest droga czysta. Dobra. Uniknęliśmy efektowny sposób, udało nam się znowu uniknąć okropnych kul śmierci, jak zawsze elegancko. Kolejne jakieś mikropomieszczenie, bym powiedział, coś tam już na górze widzę, ja się jeszcze rozejrzę, żeby do pewno, to tak, widzę tam jakieś przejście z ładnym, jakby coś jakby, no i takie ładne przejście, to nie piaskowa powierzchnia. Tak, i teraz pewnie będzie jakaś kombinacja typu jak tam wejść, to nie? Czyżby... Nie, to chyba jest element taki typowo wspinaczkowy, czyli powiedzmy jak się w innych... Wiadomo, że w klasykach w specyficzny sposób się wspina, tak bardzo spokojnie, trzeba tutaj się dużo rozglądać i zastanawiać. Aczkolwiek jest to właśnie element... Czemu ona się nie... Aha, dobra, byłem na rogu, źle troszkę skoczyłem. Zdarza się każdemu. Powtórzymy to jeszcze raz. Tym razem postaramy się wskoczyć odpowiednio, żeby nasza Lara nie miała z tym najmniejszych problemów, czyli bardziej w tą stronę. I o proszę, i nawet wskoczyła od razu na górę. Teraz tutaj. No to już z tym nie powinno być żadnego problemu. Dobrze, że nie robię tego z rozpędu, bo gdybym zrobił to z rozpędu, to nasza Lara uderzyłaby głową w mur i nic by się jej nie stało, bo ma twardą głowę. Rozejrzyjmy się, czy tutaj jest jeszcze coś ciekawego. No oprócz przejścia dalej chyba niczego nie ma. <laughs> Ewentualnie sekret, o którym nie wiem. Nie mam, nie chce mi się tak bardzo, że tak powiem, przyglądać każdej ścianie uważnie, więc specjalnie nie szukam sekretów. Jak znajdę, to fajnie będzie, jak nie, no trudno się mówi. No i dochodzimy do tego ładnie wyglądającego pomieszczenia, znaczy ma specyficzny wygląd ścian i też specyficzny klocek, który już widzimy, że można go przesunąć, co nie? O to nam w sumie chodziło, nie mamy za dużego wyboru, musimy go pchać do siebie. Mając nadzieję, że w końcu coś odblokujemy. Tak też się dzieje. Tak właściwie zobaczmy, czy... Właśnie, bo tutaj coś... Tu nie mogę wepchać, ale tak właściwie, czy tu mogę wepchać?
E? Nie, myślałem, miałem jeszcze taką możliwość, że być może tam jest przejście. Bo tak coś tak, mam wrażenie, że coś tam może być. Faktycznie. Nie wiem, tak mi się wydaje, że coś tam mogło być za tym, ale w sumie nie ma możliwości, żeby ten klocek tak odsunąć, żebyśmy mogli tamten wejść, więc chyba odpada. No ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Nie tracimy czasu. Tu widzimy, że kolejny element przesuwany. Czyżbyśmy byli coś w rodzaju jakiegoś labiryntu. Znaczy, mogę sobie, nie wiem, mogę sobie zadawać pytanie, dlaczego labirynt w kopalni, bo to można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju kopalnia, tajna baza naszych wrogów. Co tu robi? A w sumie wiecie co, to mogliśmy akurat do siebie pociągnąć, tak sobie teraz myślę. Wiecie co, tak też zrobimy. Nie będziemy tego pchać do przodu, a zepchniemy to do siebie. Może to nam coś doda dodatkowego. Nie wiem, ale tak sobie myślę, że to będzie chyba lepsza opcja. To jest takie dziwne zaciemnienie, nie wiem, czy to ma mi coś sugerować. Na przykład, a może to jest właśnie jakaś sugestia. Znaczy nie wiem, to jest takie właśnie, bo tu widzę, że takie dziwne zaciemnienie i właśnie nie wiem, czy to ma być coś w rodzaju sugestii. Może ja muszę położyć przy tym, może muszę faktycznie przy tym położyć ten klocek, więc nie mam pojęcia, czy dobrze myślę, ale położę, położę, bo to nie jest, nie tracimy dużo czasu, najwyżej nic się nie stanie. Ja nie mam pojęcia, bo tutaj nie wiadomo w sumie, co mogło przyjść do głowy naszym kochanym twórcom, więc położymy ten klocek faktycznie przy tym cieniu i może się coś stanie. Chyba jednak, cóż, moje wymysły były zbędne, bo chyba się nic nie stało. No cóż, dobra, no zawsze warto było spróbować. Tu widzę jakieś wrota i właśnie teraz pytanie, jak to otworzyć. No dobra, nie mamy innego wyjścia, to idziemy na dół. Nie było to żadnej. I kolejny klocek do przesuwania. Widzicie, że ja już widzę, że się w tej części z całą pewnością będziemy bawić w przesuwanie, tylko co mnie bardziej martwi, że tak, do siebie to mogę przesunąć, ale w sumie co mi to da, że to przesunę do siebie, jak i tak teraz już nie mogę nic zrobić, nie mogę tego przesunąć do siebie, a do przodu też tego nie mogę przesunąć, bo coś tam mi blokuje to, co nie? No, no, no. Nic z tego. Dobra. Czyli się tak nie da. Dobra, to odsuńmy może faktycznie o ten jeden element. O tak, odsuńmy to może. Może to coś odblokowało, może faktycznie. Widać, że tutaj już troszkę zagadek jest. Troszkę takiego myślenia.
No dobra, dobra. Nie, zaraz coś wymyślimy, zaraz coś wymyślimy. Zaraz coś wymyślimy. Tu się wróćmy na dół. Czy tu nie było dużej przepaści tak samo? No właśnie, bo to jest to samo piętro. Aha, no i maścik. A, chyba mam coś. Chyba coś mam. Chyba właśnie wpadłem na genialny... No właśnie, tak czułem, że coś za tym klockiem tu się ukrywa. I dzięki mojemu... O, i proszę, mamy dźwignię. Teraz ją przełączmy w elegancki sposób. No i patrzcie, otworzyło się przejście, więc jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni. Bo całkiem, całkiem ładnie o to w sumie chodziło. No i dobra, no i o to chodziło. I teraz tak, no i widzimy tu kolejny jakiś ładny korytarz. Oczywiście znowu się zapiszemy, żeby być pewnym, że na pewno nic nas tu nie zabije. No idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Co nas czeka, co nas czeka, tego jeszcze nie wiemy, ale być może niedługo już to odkryjemy. Czyżby kolejna? Widzę, że to jest chyba właśnie taki labirynt, gdzie dużo będziemy tego przesuwać. Z tego mogę być z całą pewnością... Wydaje mi się, że te drzwi otwierają się tylko jak klocek jest dokładnie w tym miejscu. W przeciwnym razie się to zamyka i nie, no, nijak to jest do tego dobiec. Tu za to widzimy jakiś przełącznik, więc zobaczymy, co on zrobi. Przełącznik coś otworzy i chyba nawet wiem co. Dobra, w takim razie pewnie to trzeba zrobić na tej zasadzie, że jak będziemy tędy wracać, trzeba klocek położyć na swoim miejscu z powrotem. Tak. Już nie mogę go do siebie bardziej pociągnąć, więc tu go zostawiamy. Wtedy tamte drzwi powinny się otworzyć, a my biegniemy do kolejnych wrót, które się otworzyły. Troszkę sobie faktycznie tutaj pobiegamy, no ale no taka, że tak powiem, taka mapa, no to niestety tak też musi być. No właśnie, o tym mówiłem. I to się otworzyło?
Say cheese.
O fuck. Wiecie co, ja się zapiszę. Nie jestem pewien, czy to dobry. Dobra, wiecie co, zapiszę się tu na samej górze. Dobra, czas na walkę. Zobaczymy, czy Uzi jest taki dobry. He? Ale amunicji leci. Nie może mnie trafić, tak daleko jest. Ale widać, że jest wytrzymały. O, chyba padł.
No, powiem tak, że coraz to ciekawszych przeciwników spotykamy. Jeden na deskorolce jeździ po kopalni, drugi jest jakiś taki bardzo wytrzymały z shotgunem. Ale to i tak nas nie powstrzymało, nawet nie mógł nas trafić w odpowiedniej... Wystarczyło się ustawić właśnie w odpowiedniej odległości i już przeciwnik nie wiedział, co zrobić. No to całkiem, całkiem ładnie. Ja oczywiście tu widzę już, że coś tu się chyba ukrywa, co nie? Nie, nie, jednak nic. To tylko tak dla picu. A natomiast tutaj jest właśnie to przejście, co sobie otworzyłem. I teraz pytanie, czy mi to coś właściwie dało? Momencik. Właściwie to wydaje mi się, że to, czy mam to otwarte, czy nie, właściwie to chyba niczego nie zmienia. No, chyba tak. Dobra, wejdźmy jeszcze tutaj na górę. Upewnić się, czy może na tym niczego tu nie ma. Tu widzimy jakieś ładne ozdoby, które w sumie nie wiadomo, o czym mają nam mówić. Tak właściwie ciężko mi powiedzieć teraz, bo widzimy, że byliśmy niby to w jakiejś kopalni, a teraz jesteśmy już, powiedziałbym, znaczy wbijamy do, nie wiem, coś w rodzaju grobowca. Aha, dobra. Nie no, dobra, chyba tu niczego nie ma. Ale już coś czuję, że tu będzie jakiś element, no nie wiem, skoczny, coś mi tak sugerują te takie wgłębienia w ziemi. Bo tutaj z tego co widzę, coś trzeba włożyć, a pewnie ja tego nie będę miała.
No.
No nie, niestety, nie, Lara nie ma tego, no dobra. Już widzę, że tu czeka nas jakieś trudne wyzwanie akrobatyczne. Będziemy musieli się dostać prawdopodobnie chyba na górę, gdzie być może będzie właśnie rozwiązanie. Dobra, co widzę, że tu jest przejście. No to jest już jedno ułatwienie. O, proszę, nawet nie poszło tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Tak, z jakiej odległości? Dobra, znowu się zapiszemy. Nasza Lara, znaczy ja uwielbiam się zapisywać. Wskakujemy tu. Przybliżmy się troszkę. Wskakujemy tu. Znowu się troszkę przybliżymy, żeby było dosyć, jakoś tak dziwnie. Jep. O, jesteśmy na samej górze. I w sumie nic nam to nie dało. No, właściwie to...
Nie no, aha, rozumiem, że teraz mam doskoczyć tu i zjechać kulturalnie. Chyba o to chodziło. Chyba tak, no nie wiem, no możliwe, że pewnie o to chodziło właśnie. No to tak też zrobiliśmy i dostaliśmy się do tego. Kurczę, jaki to jest długi poziom. Ja myślałem, że to jest taki poziom rachu ciachu i już po ptaku. A tu widzę, że no troszkę jest takie ochłodzenie. No to już jest chyba mój, nie wiem, tak, trzeci odcinek z tej misji. No i teraz właśnie przełączyłem dźwignię. Ja już tak domyślam się odgórnie, co tak właściwie ta dźwignia otworzyła. Otworzyła tamte drzwi, w którym prawdopodobnie jest mój magiczny, znaczy właśnie nasz kluczyk, który pozwoli nam dostać się do tej niesamowitej fortecy. Ale o, zanim jeszcze wejdziemy, to zbierzmy oczywiście wszystko, co leży tutaj przy wejściu. To się na pewno wszystko przyda. Apteczka duża, troszkę amunicji do Magnuma, czemu by nie? No i mamy nasz magiczny klucz. Artefakt, który pozwoli nam dostać się do tej piramidy, gdzie pewnie będzie czekać na nas nasza kochana, wrogo nastawiona przyjaciółka, która nam odebrała parę naszych cennych rzeczy. Tak więc, no właśnie, piramidowy klucz. O proszę, cały się zaświecił, wrota się otworzyły. Czyżby to był koniec tego poziomu? Wydaje mi się, że z całą pewnością. Tak więc wbijamy. Tam, ta, tam. No tak, w tym poziomie zabiliśmy aż, uwaga, 3 przeciwników. Zdobyliśmy 2 na 3 sekrety, więc to nie jest zły wynik jak na, tak mi się przynajmniej wydaje, jak na pierwszą grę. No i zajęło nam to w sumie taką godzinę 12 minut, więc no długo, długa, długa mapa. No ale w końcu ją ukończyliśmy. No i jako że ukończyliśmy ten poziom też, to w tym optymistycznym akcencie zakończymy. No dobra, jeszcze puszczę wam tą cutscenkę. Muszę przyznać, że to było bardzo złowrogie i coś naprawdę niezwykłego się szykuje. Słyszę bicie serca, po prostu sytuacja stała się chyba bardzo, ale to bardzo ostra, aż mnie korci, żeby pójść dalej. Słyszę takie dudnienie ogromne, ja już wyczułem, że tu będzie jakaś mega walka. No dobra, to w takim razie wyczekujcie koniecznie następnego odcinka, bo coś czuję, że się będzie dużo działo. No a póki co, no cóż, zapraszam was oczywiście do oglądania kolejnych części, a póki co życzę wam miłego dnia i do usłyszenia.